Ciepły dzień na wsi. Najlepszy na zabawę łódką. Łódką zabawką. Nawet kapitan łódki zabawki może trafić na rwące wody w spokojnym strumyku. Dobry kapitan nie płacze, tylko naprawia. Lub prosi o pomoc.
Naprawię ją dla ciebie na jutro z samego rana, kapitanie.
Nazajutrz, gdy tylko pani Renkins otworzyła drzwi,
W samą porę! Proszę bardzo, możesz na nowo żeglować.
George ruszył na swoje ulubione miejsce przy strumyku. Teraz miał łódkę, ale nie miał wody. Ze strumyka została stróżka. Gdzie się podziała cała reszta? George nie znalazł strumienia, tylko dziwną ścianę. Tutaj była cała woda. Zgromadziła się za tą ścianą.
Cześć, George! Szukasz tu rodziny bobrów? To one zbudowały tamę, żeby utworzyć zbiornik. W mieście pewnie nigdy nie widziałeś bobra. Tak, to właśnie one pracują w lesie. Robiłem im zdjęcia. Tylko nie podchodź za blisko, bo się zdenerwują. Na razie, George!
Więc to były bobry. George chciał im powiedzieć, że gałęzie odpływają. Chyba podszedł za blisko.
Coś hamowało przepływ wody i należało to coś usunąć.
Ja oraz woda.
Te bobry. No jasne. To wszystko ich wina.
Coś tu jest nie tak. Woda jest bobrom niezbędna do życia. Na pewno stało się coś, co blokuje bieg strumienia. O?
Wszystko stało się jasne. Wielki pień drzewa działał zupełnie jak tama. Już wcale nie tęsknił za swoim prywatnym zbiornikiem wody. A pani Rankins będzie musiała zbudować mu nową łódkę.